Przychodzi taki moment w życiu, kiedy zdajemy sobie sprawę, że nie chodzi już o to, żeby się starać, walczyć ze wszystkim czy błagać, żeby coś się zmieniło. To moment, w którym zapada inna, niemal niewygodna, wewnętrzna cisza, która stawia nas przed prostym, a jednocześnie głębokim pytaniem: w co tak naprawdę wierzę, kiedy nikt mnie nie obserwuje? Ponieważ dokładnie tam żyje system wierzeń, który kształtuje wszystko, czego doświadczasz. Nie chodzi o płytkie, pozytywne myślenie, ani o piękne frazy powtarzane bez uczuć. Chodzi o cichą umowę, którą zawierasz ze sobą każdego dnia. Kiedy mówię, że dzięki temu systemowi przekonań mogę osiągnąć to, co sobie wyobrażam w ciągu zaledwie trzech dni, nie mam na myśli natychmiastowej magii czy sekretnej sztuczki zarezerwowanej dla nielicznych. Mówię o wewnętrznym zestrojeniu, spójności myśli, emocji i działania. Kiedy te trzy rzeczy zaczynają wibrować z tą samą częstotliwością, czas przestaje być wrogiem i staje się jedynie szczegółem. I być może, kiedy tego teraz słuchacie, jakaś część was przypomina już sobie chwilę, kiedy wszystko płynęło szybko, niemal łatwo, kiedy po prostu wiedzieliście, że się uda, jeszcze zanim pojawił się jakikolwiek zewnętrzny dowód. Prawie nikt ci nie mówi, że sama wizualizacja niczego nie tworzy, jeśli nie jest poparta przekonaniami, które pozwalają na jej odbiór. Można sobie wyobrazić najwspanialszą scenę na świecie, poczuć emocje przez kilka sekund, a mimo to wszystko zablokować, bo w głębi duszy słychać głos, który mówi, że to nie dla mnie, to wymaga czasu, to jest trudne. System wierzeń, który zamienia wizualizację w rzeczywistość, zaczyna się od demontażu tych wewnętrznych głosów, nie od walki z nimi, ale od zrozumienia, skąd one pochodzą. Wiele z nich zostało odziedziczonych, powtarzanych przez lata, przyjętych bez zastrzeżeń. Kiedy zaczniesz obserwować te przekonania, zamiast się z nimi identyfikować, wydarzy się coś potężnego. Tworzysz przestrzeń. I w tej przestrzeni rodzi się nowa tożsamość, taka wersja siebie, której nie trzeba ciągle przekonywać, bo po prostu oczekuje dobrych rzeczy jako czegoś naturalnego. Dlatego proces może być szybki. Nie dlatego, że wszechświat działa, ale dlatego, że przestajesz się stawiać. Trzy dni to nie magiczny termin. Są odzwierciedleniem szybkości, z jaką pozbyłeś się ciężaru, który wszystko opóźniał. Istnieje również ogromna różnica pomiędzy chcieć a pozwalać. Pragnienie często wiąże się z brakiem, niepokojem i porównaniami. Przyzwoleniu towarzyszy spokój, pewność siebie, ciche poczucie, że już jesteś w drodze. Na tym pozwoleniu opiera się system przekonań, który wspiera szybkie rezultaty. Zaczynasz zachowywać się jak ktoś, kto ufa, mówić jak ktoś, kto ma nadzieję na najlepsze i podejmować decyzje w zgodzie z tymi, którzy wierzą, że scenariusz ułoży się na twoją korzyść.
Nie oznacza to jednak ignorowania wyzwań i udawania, że problemy nie istnieją. Oznacza to, że nie należy dawać im władzy decydowania o tym, kim jesteś i dokąd zmierzasz. Kiedy coś wizualizujesz i jednocześnie utrzymujesz wewnętrzną postawę otwartości, możliwości zaczynają pojawiać się w nieoczekiwany sposób. Pojawiają się ludzie, pojawiają się pomysły, ujawniają się ścieżki, które wcześniej wydawały się niewidoczne. A wszystko to dzieje się nie dlatego, że to wymusiłeś, ale dlatego, że dostosowałeś się do tego, o co prosiłeś. Być może zauważyłeś, jak czas wydaje się zachowywać inaczej, gdy jesteś dostosowany emocjonalnie. Jeden dzień może przynieść więcej niż miesiące niepołączonych wysiłków. Jest to jeden z filarów tego systemu przekonań. Jakość stanu wewnętrznego ma większe znaczenie niż ilość wysiłku zewnętrznego. Kiedy wierzysz, że musisz cierpieć, poświęcać się lub czekać latami, aby na coś zasłużyć, programujesz od dawna. Kiedy wierzysz, że może być prościej, lżej i szybciej, otwierasz drogę na skróty. Nie dlatego, że ktoś cię faworyzuje, ale dlatego, że zmienia się twoje postrzeganie. Zaczynasz widzieć możliwości tam, gdzie wcześniej widziałeś tylko przeszkody. A to zmienia wszystko. W ciągu trzech dni wiele może się wydarzyć, jeśli przestaniesz się sabotować, przestaniesz w siebie wątpić i zaczniesz pozycjonować się wewnętrznie jako ktoś, kto już zmierza w kierunku tego, co sobie wyobrażałeś. Kolejną istotną kwestią jest zrozumienie, że przekonań nie zmienia się samymi słowami, ale emocjonalnymi doświadczeniami. Dlatego ten system działa, gdy naprawdę czujesz, że wizualizacja jest czymś możliwym, bliskim i spójnym z tym, kim jesteś. Nie chodzi o stworzenie idealnej sceny, ale o zaznajomienie się z nią. Kiedy coś wydaje się znajome umysłowi i ciału, przestaje być odrzucane. Zaczynasz reagować tak, jakby była to już część twojej rzeczywistości w budowie. Zaczynają pojawiać się drobne znaki i zamiast je ignorować, rozpoznajesz je jako subtelne potwierdzenia. To jeszcze bardziej wzmacnia system przekonań, tworząc pozytywny cykl. Im bardziej ufasz, tym więcej znaków się pojawia. Im więcej znaków się pojawia, tym bardziej ufasz. Cykl ten może szybko się nasilić, zwłaszcza gdy nie próbujesz nikomu niczego udowadniać, po prostu żyjesz własnym doświadczeniem. Istnieje również bardzo ważny aspekt, który wiele osób zaniedbuje – język wewnętrzny. To, co mówisz do siebie w ciszy, buduje lub niszczy z imponującą szybkością.
Skuteczny system przekonań zwraca uwagę na te wewnętrzne rozmowy i dostosowuje je delikatnie, a nie gwałtownie. Zamiast cały czas się poprawiać, zaczynasz się wspierać. Zamiast osądzać siebie za negatywne myśli, obserwujesz je i świadomie wybierasz bardziej pomocną perspektywę. To nie jest oszukiwanie samego siebie, to jest przywództwo nad sobą. Kiedy przejmiesz kontrolę nad swoją wewnętrzną narracją, wizualizacja przestaje być izolowanym ćwiczeniem i staje się stanem ciągłym. Nosisz obraz tego, czego chcesz, jako żywą możliwość, a nie odległe marzenie. Wpływa na twoje codzienne wybory w subtelny, ale potężny sposób. Często tym, co przyspiesza rezultaty, nie jest robienie więcej, ale zaprzestanie robienia tego, co nie jest wyrównane. Przestań upierać się przy ścieżkach, które wyraźnie wyczerpują twoją energię. Przestań narażać się na otoczenie, które wzmacniają ograniczające przekonania. Przestań szukać zewnętrznego potwierdzenia czegoś, o czym już zdecydowałeś wewnętrznie. Ten system wierzeń jest także systemem ograniczeń. Zaczynasz mówić niewyraźniej, nie ze złości, ale z szacunku do siebie. A każde zgodne nie robi miejsce na prawdziwsze tak. Za kilka dni ta wewnętrzna reorganizacja zacznie odzwierciedlać się na zewnątrz. Nie dlatego, że świat się zmienił, ale dlatego, że zmieniłeś sposób, w jaki się z nim odnosisz. A świat, niczym niezwykle czułe lustro, reaguje. Ważne jest, aby jasno powiedzieć, że wizualizacja i wiara nie zastępują działania, ale na nowo definiują jakość działania. Działasz z większą obecnością, większą intencją i mniejszą desperacją. Twoje działania przestają być przypadkowymi próbami i stają się świadomymi ruchami. Nawet małe kroki nabierają innej wagi, gdy kierują się solidnym systemem przekonań. Być może w ciągu trzech dni nie zobaczysz, że wszystko się całkowicie zmaterializowało, ale prawie zawsze będziesz widzieć wyraźne oznaki ruchu, dostosowania i reakcji. A te znaki są fundamentalne, ponieważ wzmacniają zaufanie i utrzymują cykl aktywny. Ignorowanie ich oznaczałoby powrót do starego wzorca dewaluacji samego procesu. W system ten zaangażowana jest także dojrzałość emocjonalna. Nie obiecuje absolutnej kontroli nad wszystkim, ale uczy ufać nawet wtedy, gdy nie wszystko jest widoczne. Uczysz się odpoczywać ze świadomością, że jesteś na ścieżce, nawet bez bezpośrednich zewnętrznych gwarancji. Ta pewność siebie zmniejsza niepokój, a zmniejszenie lęku uwalnia twórczą energię.
Wiele osób blokuje własne wizualizacje, ponieważ są nadmiernie skupieni na tym, jak i kiedy to zrobić. Kiedy te pytania tracą na sile, doświadczenie staje się bardziej płynne. Trzy dni mogą wystarczyć, aby rzeczywistość zaczęła się reorganizować, jeśli nie ingerujesz ciągle w strach i wątpliwości. Być może najbardziej przemieniającym aspektem tego systemu przekonań jest relacja, którą rozwijasz ze sobą. Przestajesz postrzegać siebie jako osobę zdaną na łaskę okoliczności i zaczynasz postrzegać siebie jako aktywnego uczestnika własnego doświadczenia. To generuje wewnętrzny szacunek, a wewnętrzny szacunek zmienia wszystko. Zaczynasz lepiej dbać o swoją energię, słowa, wybory. Wizualizacja przestaje być desperacką prośbą, a staje się spokojną deklaracją intencji. A jasne intencje, poparte spójnymi przekonaniami, mają ogromny wpływ na reakcję życia. Z biegiem czasu zdajesz sobie sprawę, że nie chodzi o trzy pięć dni ani jakiś konkretny termin. Chodzi o spójność wewnętrzną. Te trzy dni są tylko odzwierciedleniem tego, jak bardzo jesteście teraz dostosowani. Im częściej praktykujesz ten system przekonań, tym bardziej staje się on naturalny. Wizualizacja przestaje być wysiłkiem, a staje się stanem. Zaufanie przestaje być wyzwaniem, a staje się nawykiem. A kiedy tak się stanie, rezultaty przestaną być wyjątkami i staną się naturalną konsekwencją twojego sposobu życia. Być może, gdy tego wszystkiego słuchasz, coś w tobie już po cichu się reorganizuje, przygotowując grunt pod szybsze, lżejsze i bardziej spójne doświadczenia z tym, kim naprawdę jesteś. I na koniec pozostaje zachęta, aby nie ślepo wierzyć w obietnice, ale przetestować je na sobie. Obserwuj swoje przekonania, dostosuj swój język wewnętrzny, wizualizuj z obecnością i pozwól, aby doświadczenie rozwijało się bez nadmiernej kontroli. Trzy dni mogą być początkiem czegoś znacznie większego. Nie dlatego, że czasu jest mało, ale dlatego, że w końcu zdecydowałeś się nie odkładać dłużej zaufania sobie. Kiedy tak się dzieje, życie reaguje w sposób, którego nie trzeba wyjaśniać, wystarczy doświadczyć.